Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? To pytanie Jezus zadał swoim uczniom podczas ostatniej wieczerzy, zaraz po tym, kiedy umył nogi wszystkim, którzy byli z Nim. Umył nogi wszystkim i wszystkie nogi. Podkreślam to wszystkich i wszystkie z namysłem, ponieważ zdarza się, że ta scena umycia nóg jest odgrywana w kościołach, zwłaszcza w okolicy świąt Wielkiej Nocy. Opowiadał mi kolega, że został parę lat temu wytypowany z jakiegoś powodu do umycia nóg na nabożeństwie Wielki Czwartek. Pastor odgrywał rolę Jezusa, a kilku zaproszonych do tego performansu odgrywało rolę uczniów. Kolega był niesamowicie podekscytowany, porządnie umył stopy, żeby pastor nie doświadczył dyskomfortu. I jakież było jego rozczarowanie. Pastor grający Jezusa umył mu tylko jedną stopę. Do dzisiaj zachodzi w głowę, dlaczego tylko jedna? Przecież obmycie nóg to nie teatr. Teatr czy nie teatr? I tak, i nie. Jezus nie robił teatru, ale w kościele prawosławnym na przykład to jeden wielki teatr. Patriarcha gra Jezusa. 12 innych duchownych odgrywa rolę apostołów. Wszystko skąpane w złocie, spowite dymem z najlepszego kadzidła. Ewangelię czyta się śpiewająco. Blask setek świec. Piękna inscenizacja, zapatrzona publiczność i tylko ani jednej brudnej stopy. Niemniej teatr piękny. Piękny i dający do myślenia. Tak czy owak inaczej to wyglądało w wieczerniku, kiedy Jezus obchodził swoją ostatnią paschę z uczniami. Wszyscy musieli mieć brudne stopy, włączając w to Jezusa. No nie bardzo brudne, zakurzone. W tamtym rejonie świata kurz powodował, że trzeba było myć nieustannie nogi. I warto sobie zdać sprawę z tych kulturowych obostrzeń. Uczniowie bardzo chętnie umyliby nogi Jezusowi, ale nie wyobrażali sobie, żeby umyć stopy sobie nawzajem. Dlaczego? To prosta sprawa. Bo uważali siebie za równych.
Prosty gest umycia nóg, a jednak nie taki oczywisty. To pokazuje na pewną tajemnicę. I stąd też płynie pytanie kontrolne Jezusa zaraz po tym fakcie. Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? A co takiego uczynił dokładnie? Posłuchajmy. To z Ewangelii Jana. Przed świętem Paschy Jezus był już świadom, że nadeszła godzina Jego przejścia z tego świata do Ojca. Chciał więc pokazać tym, którzy należeli do Niego i których pokochał w tym świecie, że ich kocha bez reszty. Trwała wieczerza. Diabeł zasiał już w sercu Judasza, syna Szymona Iskariota, myśl o wydaniu go. Jezus wiedział, że Ojciec przekazał wszystko w jego ręce. Wiedział, że wyszedł od Boga i że do Boga odchodzi. W tych okolicznościach wstał od wieczerzy, złożył swe wierzchnie szaty, wziął płócienny ręcznik i przepasał się nim. Następnie nalał wody do miednicy, zaczął myć nogi uczniów i wycierać ręcznikiem, którym był przepasany. Gdy podszedł do Szymona Piotra, ten go zapytał: Panie, ty mi chcesz myć nogi? Jezus odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz. Przyjdzie jednak chwila, kiedy stanie się to dla ciebie jasne. Piotr nie mógł się z tym pogodzić. Za nic w świecie nie będziesz mi mył nóg. A Jezus na to: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał ze mną działu. Szymon Piotr zmienił więc zdanie. Panie, powiedział, myj nie tylko moje nogi, ale i ręce i głowę. Jezus odpowiedział: Wykąpany człowiek nie musi myć nic poza nogami. Jest cały czysty. Wy też jesteście czyści, ale nie wszyscy. Jezus bowiem był świadom, kto ma go wydać i właśnie dlatego powiedział, że nie wszyscy są czyści. Gdy więc umył im nogi, włożył swe szaty, ponownie usiadł i zapytał: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy zwracacie się do mnie nauczycielu i panie i słusznie czynicie, bo nim jestem. Jeśli zatem ja, pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, wy również powinniście sobie nawzajem to czynić. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy czynili tak, jak ja wam uczyniłem. Ręczę i zapewniam. Sługa nie jest większy od swego pana, ani poseł od tego, który go posyła. Skoro już o tym wiecie, jesteście szczęśliwi, o ile będziecie tak postępować. Na początku rozdziału 13 Ewangelii Jana czytamy, że Jezus całkowicie wycofał się ze służby publicznej i poświęcił całą swoją uwagę tym, którzy należeli do Niego i których pokochał i którzy Go przyjęli. Na nich skupił uwagę. Czytamy tak. Chciał więc pokazać tym, którzy należeli do Niego i których pokochał w tym świecie, że ich kocha bez reszty.
Ukochał ich bez reszty. To bez reszty oznacza z perfekcyjną miłością. Co to znaczy? Ci, co znają przesłanie Ewangelii, wiedzą, że Bóg kocha świat. Tak, Bóg umiłował świat i kocha grzeszników, że Syna swego jednorodzonego dał. A więc Bóg kocha świat, kocha grzeszników, okazując współczucie i powszechną łaskę. Natomiast swoich kocha miłością doskonałą, zbawienną, wieczną. To znaczy właśnie bez reszty. W tłumaczeniu żydowskim Nowego Testamentu Dawida Sterna jest trochę inne tłumaczenie. To kocha ich bez reszty zostało przetłumaczone jako ukochał ich aż do końca. Co należy rozumieć, że ukochał ich aż do osiągnięcia celu, aż do wypełnienia. A co jest tym celem? Co jest wypełnieniem? Dawid Stern w komentarzu do Nowego Testamentu daje taką odpowiedź. Celem, do którego zmierza Tora, jest uznanie Mesjasza i zaufanie Mu. Zaufanie temu, który daje na podstawie tej ufności tę właśnie sprawiedliwość wyznaczającą horyzont ich poszukiwań. Jaki z tego wniosek? Otóż taki, że Jezus skupił całą swoją uwagę, całą swoją miłość na uczniach po to, by mogli Go poznać jako Mesjasza i uznać Go za Mesjasza, a w konsekwencji by mogli Mu zaufać. Dlaczego tak bardzo właśnie na tym Mu zależało? Dlatego, że zaufanie Jezusowi jako Mesjaszowi przynosi sprawiedliwość. Słyszymy, że to wszystko działo się podczas wieczerzy. To nie była jakaś wieczerza, kolejna wieczerza, jakich było wiele. Chodzi o Paschę odbywającą się w ten konkretny czwartek po zachodzie słońca. To jednocześnie noc zdrady i aresztowania. Ukrzyżowanie miało nastąpić następnego dnia. Ta wieczerza była ostatnią wieczerzą Jezusa z uczniami.
I można by się było spodziewać po Jezusie wzniosłych, znaczących słów. No i takie padły oczywiście. Można było się spodziewać ostatnich wskazówek, a tymczasem Jezus znowu ich zaskakuje. Otóż nalał wody do miednicy, zaczął myć nogi uczniów i wycierać ręcznikiem, którym był przepasany. W tamtym społeczeństwie obowiązywała zasada, że zajmowali się tym najniżsi słudzy. Wiemy o tym. Obmywanie nóg było natomiast takim kurtuazyjnym gestem okazywanym gościom. Wykonywał to właśnie zwykle sługa albo żona gospodarza, kiedy goście weszli do domu albo kiedy już rozsiedli się przy stole. Dlaczego zatem Jezus, skąd mu to przyszło do głowy? Odpowiedź jest prosta. Znamy ją przecież od dziecka, ze szkoły niedzielnej tak naprawdę. Jezus daje im wzór sługi, wzór służby. Rzecz w tym, że w czasie tej wieczerzy doszło też do sporu między nimi o to, którego z nich można by uznać za największego. To w czasie tej wieczerzy miała miejsce ta sytuacja. Jak wspomina ewangelista Łukasz, uczniowie kłócili się o to, który z nich jest najważniejszy, największy, bo żaden nie chciał się uniżyć i umyć nóg pozostałym. Kiedy Jezus zabrał się do tego, kiedy Jezus zabrał się do umywania nóg wszystkim, uczniowie byli zaszokowani. Nas to specjalnie nie rusza, jak wiele innych rzeczy z Biblii, a powinno, bo nie chodziło przecież jedynie o zakurzone stopy. Zachowanie Jezusa, jak się domyślamy, było symbolem duchowego oczyszczenia, wzorem chrześcijańskiej pokory. Dzięki temu nauczył uczniów, jak powinna wyglądać służba, co szczególnie później podkreśliła jego śmierć na krzyżu. Mycie nóg bardzo zażenowało uczniów. Wszyscy milczeli. Tylko Piotr, prawdopodobnie w imieniu wszystkich pozostałych, zaprotestował. Oburzyło go to, że Jezus uniżył się tak bardzo, że osobiście, własnoręcznie umywał nogi całej tej dwunastce. Piotr nie zdawał sobie sprawy z tego, że ten pokorny czyn Jezusa jest symbolem czegoś więcej. Za nic w świecie nie będziesz mył mi nóg. A Jezus na to, jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał ze mną działu.
Innymi słowami, dopóki Boży Baranek nie oczyści człowieka z grzechów, to człowiek nie będzie miał z nim działu, udziału, kontaktu, relacji. Dopóki Baranek Boży tego nie zrobi. Piotr szybko zmienił zdanie i już nurkował do miednicy, kiedy Jezus dodał: wykąpany człowiek nie musi myć nic poza nogami, jest cały czysty. I tutaj pozwólcie na małą dygresję. Kilka niedziel wstecz słuchaliśmy nauczania o Nowym Narodzeniu. Pamiętamy słowa Jezusa do Nikodema, że jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, ten nie wejdzie do królestwa. A co się dzieje z tym, który narodzi się właśnie na nowo? Otóż kiedy ktoś narodzi się na nowo, z wody i z ducha, staje się nowym stworzeniem. Co to znaczy nowym stworzeniem? To znaczy, że otrzymuje nową naturę i nową tożsamość. Biblia mówi, że ludzie z natury są jacy? Źli. Ludzie z natury są źli. Wszyscy zgrzeszyli i są grzesznikami. Gdzie się człowiek nie obejrzy, tam za nim cień. Trudno się od tego uwolnić. Ale kiedy grzesznik się nawraca, to nie tylko zostaje całkowicie oczyszczony z grzechu, całkowicie, ale zmienia się jego natura i zmienia się jego tożsamość. Staje się dzieckiem Ojca. Z pierwszego listu do Koryntian. A takimi właśnie niektórzy z was byli. Obmyliście się jednak, doznaliście uświęcenia i dostąpiliście usprawiedliwienia w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu naszego Boga. Drugi list do Koryntian. Tak więc kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, nastało nowe. Z listu do Rzymian. A zatem za sprawą chrztu zostaliśmy pogrzebani wraz z Nim w śmierć, abyśmy wzorem Chrystusa, który został wzbudzony z martwych przez chwałę Ojca, my również prowadzili nowe życie. To pociąga za sobą kosmiczne konsekwencje. Jeżeli jestem nowym stworzeniem, to znaczy, że nie powinienem o sobie myśleć ani mówić, jestem grzesznikiem.
Stare przeminęło, tak? Przeminęło czy nie przeminęło? Jeżeli przeminęło, to znaczy, że to jest przeszłość. Powinienem o sobie myśleć i mówić: jestem nowym stworzeniem. Jestem dzieckiem. Jeżeli uwierzyłeś w Jezusa i Jezusowi, jeżeli w konsekwencji zostałeś zanurzony w wodzie i przyjąłeś Ducha Świętego, to jesteś nowym stworzeniem. Jesteś. Jesteś synem. Jesteś córką. Jesteś czysty. Jesteś czysta. Jesteś święty. Jesteś święta. Jesteś zbawiony, zbawiona. Stało się. Dlatego Jezus powiedział do Piotra: wykąpany człowiek nie musi myć nic poza nogami. Jest cały czysty. Wy też jesteście czyści, ale oczyszczenie, którego dokonuje Chrystus, kiedy nas zbawia, nie musi być powtarzane. To też warto podkreślić. To oczyszczenie nie musi być powtarzane, bo pojednanie z Bogiem jest natychmiastowe i zupełne. Jeżeli budzą się w nas wątpliwości, a we mnie czasem się budzą, to czego to może być oznaką? To może być oznaką tego, że pamięć grzechu wraca. Pamiętamy. Pamiętamy, cośmy nawyprawiali. Ale to jest wspomnienie. Albo kiedy budzą się skrupuły, to może być oznaką tego, że diabeł, że szatan przypomina nam naszą przeszłość i nie chce, żebyśmy pamiętali o naszej nowej tożsamości, żebyśmy nie widzieli naszej obecnej tożsamości i naszej przyszłości. Chce nam to zabrać. Ale też wszyscy, którzy zostali oczyszczeni przez Boga, przez Jego łaskawe usprawiedliwienie, okazuje się, potrzebują ciągłego oczyszczania. Co to znaczy? Ten proces oczyszczania trwa całe życie, bo przez całe życie potrzebujemy stawiać czoła złu, bo całe życie potrzebujemy opierać się złu, walczyć z grzechem, walczyć ze złym, który nie śpi. Inaczej mówiąc, wierzący czyli ci, którzy uwierzyli w Jezusa i Jezusowi, zostali usprawiedliwieni i przez Boga są uważani za sprawiedliwych. Bóg widzi wierzących jako sprawiedliwych. Koniec, kropka. Ale nadal ci wierzący, usprawiedliwieni i sprawiedliwi i zbawieni potrzebują uświęcenia, potrzebują udoskonalenia, potrzebują osobistej, stałej przemiany, która przybliża ich do Bożego wzorca. My potrzebujemy upodobnić się do Bożego wzorca. Stąd ten stały proces. I kiedyś Bóg powiedział do Mojżesza tak: dopilnuj, abyś wszystko wykonał według wzoru, który ci ukazano na górze. A teraz Jezus mówi do tej zaskoczonej dwunastki uczniów: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy zwracacie się do mnie, nauczycielu i panie, i słusznie czynicie, bo nim jestem. Jeśli zatem ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, wy również powinniście sobie nawzajem to czynić. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy czynili tak, jak ja wam uczyniłem. Użyte w tym kontekście słowo przykład może też oznaczać wzór. Myjąc nogi, Jezus ustanowił wzorzec pokory i służby. Wzorzec pokory wynikającej z miłości. I okazuje się, że taka pokora nie musi być naiwnością. Tego rodzaju pokora nie musi być kulą u nogi ani ciężarem, nie musi być czymś wstydliwym, wręcz przeciwnie. Skoro już o tym wiecie, powiedział Jezus na koniec, jesteście szczęśliwi, o ile będziecie tak postępować. Chcemy być szczęśliwi? Szczęście zawsze wiąże się z posłuszeństwem Bożemu Słowu. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co wam przykazuję. A teraz puenta. W ciągu ostatnich tygodni przypomnieliśmy sobie ważne pytania. I jak dzisiaj przypomniał pastor Zbyszek, było ich 10. Oczywiście tych pytań Jezus zadał o wiele więcej, ale myśmy wybrali tylko 10 i przypomnieliśmy je sobie. To są ciekawe pytania Jezusa. Poznaliśmy też możliwe, właściwe odpowiedzi na te pytania.
I z pewnością to dobra rzecz znać dobre pytania i to dobra rzecz znać dobre odpowiedzi na te pytania. Młode pokolenie jest nieźle wyćwiczone, z tego co słyszę, w rozwiązywaniu testów. Żeby dobrze rozwiązać test, nie trzeba znać dobrze zagadnienia. Wystarczy zaznaczyć właściwe słowo. Wystarczy znać słowo klucz i można zdać taki test celująco. Egzamin życiowy wymaga jednak czegoś więcej. Moje pytanie na zakończenie tej serii pytań jest następujące. Czy wystarczy znać dobre pytania? Czy wystarczy znać dobre odpowiedzi na te pytania? Poznać dobre pytania i poznać dobre odpowiedzi na te pytania to dobra rzecz. Co istotne, to dobrze odpowiadać swoim życiem, swoimi postawami i decyzjami na te pytania. Jestem przekonany, że to jest to, do czego dzisiaj wzywa nas Jezus. Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? A od siebie chciałbym dodać drugie. I co zrobicie z tym, co wam uczyniłem? I biorę to bardzo osobiście. Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? I co zrobię? Co ja zrobię z tym,